Witam wszystkich, z tej strony Anubis T V, a to jest y, już część y, druga zestawie, z mojego zestawienia moich y, oczywiście starych rysunków, które y, chciałbym z miłą chęcią wam oczywiście pokazać. Oraz myślę, że ta seria z moimi starymi rysunkami będzie tak bardzo, bardzo fajnie się rozwijała aż do momentu, gdy mi się te wszystkie rysunki skończą i będziecie musieli czekać na nowe rysunki, które oczywiście chcę stworzyć. Oczywiście nie zapominajcie o zostawieniu polubienia, jak i oczywiście yy, subskrybe-, subskrypcji naszego kanału, bo cóż, yy, chcę się odpowiednio wybić na kanale, chcę oczywiście być jak inni youtuberzy, co mają nawet po tysiąc subskrypcji, ale dobra, nie, nie będę się tak rozwijał się jak ten papier toaletowy. Wróćmy, wracając do rysunków, to już wam pokazywuję. Już wam pierwszy rysunek pokazywuję. Rysunek ten przedstawia Sansa z Undertale, bo kiedyś to miałem taką fazę na Undertale'a. Y, tutaj mamy Undyne, też z Undertale'a. Y, tutaj co mamy? Tutaj mamy... Tutaj mamy Mabel z Graffiti Walls. Wtedy się bardzo jarałem takimi kreskówkami. Tutaj mój, szczerze mówiąc, jeden z nieudanych rysunków Boga Zniszczenia. Oczywiście też Dragon Balla. Yy, tutaj taki niby rysunek satyryczny przedstawiający niek- niektóre głupoty, jakie oczywiście chciałem, szczerze mówiąc, narysować. Musop. Tutaj mamy SpongeBoba i Patryka w wersji, yy, w wersji epoki kamienia łupanego. Tutaj, tutaj mamy St-, yy, Steve'a, czy nie wiem jak się nazywa, Steve, Woody Johnson, a tutaj mamy Maloja po dragach, tak szczerze mówiąc. Nie, nie mówcie, co mi się wtedy, co wtedy miałem w głowie, po prostu byłem młody i głupi. Yy, tutaj mamy Marka Diasa ze Star Butterfly. Tutaj mamy Whisa, też z Dragon Balla. Yy, tutaj mamy Vegetę z Dragon Ball. Też fajnie mi wyszedł, no nie wiem. Yy, tutaj mamy Frosta, też z Dragon Balla.
Yy, też była ten, taka reklama o takiej rybie Frosta, smaczna i prosta i ten, no. Ale nie, nie będę reklamował, bo jeszcze mi film usuną za reklamowanie jakiegoś produktu. Yy, tutaj mamy jakąś panią, ładną pani anime z komunistycznymi inicjałami. Yy, tutaj mamy Whisa w wersji Star Butterfly. Wtedy to już naprawdę jarałem się tą kreskówką. I tutaj jest Ulquiorra Cypher. Oczywiście, gdy popija swoje kakałko o poranku. I co my tutaj mamy? Majina Buu, co się oczywiście szykuje się, aby komuś nakopać, oczywiście w cztery litery. Yy, tutaj mamy Zamasu, co oczywiście wody mu w ogóle starczy na długi czas, bo widać tutaj wylewa wodę czy kawę, nie wiem, to chyba jest kawa. I co my tu mamy? Tutaj mamy czarnego Goku, co chce niby przedstawić swoją potęgę i uwagę. No ale nie będziemy na, nie zostaniemy przy nim. Tutaj mamy kolejnego Sona Goku, czy to jest chyba Gohan, nie Goku. No. Tutaj mamy Vegetę. Vegeta, nasz przyjaciel Vegeta. Yy, tutaj mamy kolejnego Whisa. Jak zaczynałem oglądać Dragon Ball, to Whis bardzo mi się spodobał pod względem swojego zachowania. Tutaj yy, mamy Sona Goku. Nie wiem, dlaczego on ma zeza. Mnie się o to też nie pytajcie w sekcji komentarzu. Hit. Też z Dragon Balla. Eee, co my tu mamy? Temari z Dra- Naruto. I co my tu mamy? Co my tu mamy? Eee, mamy Kakuzo, też z Naruto. Mamy Gaarę z Naruto oczywiście. I tutaj mamy Shino Aburame, też postać z Naruto, jeśli się nie mylę. Tutaj mamy Itachiego, Itachiego w barwach Akatsuki. Tutaj mamy jeden z moich chyba nieudanych rysunków yy, przedstawiającego Naruto i Sasuke walczącego z przeciwnikiem. Oni tak niby koło siebie stoją. Yy, co my tu mamy jeszcze? Mamy jeszcze Kabuto. Jeden z chyba moich pierwszych udanych rysunków, jakich yy, mam. Kabuto Yakushi z Naruto oczywiście. Yy, tu mamy Orochimaru. Orochimaru. Yy, tak.
Tutaj nieudany rysunek przedstawiający, przedstawiający Kakashiego i Lewiego Ackermana. Nie pytajcie się, czemu tak wyszedł, po prostu tak wyszedł, nie? No, każdy może się pomylić, no przecież jesteśmy ludźmi, no hello. Y, tutaj mamy Madarę Uchiha, normalnie bez żadnych barw. I tutaj mamy Sakurkę. Sakurkę Uchiha. I proszę nie wyzywajcie Sakurki. Wiem, też nie jestem jej fanem, ale to nie powód, aby ją obrażać. No hello, bądźmy ludźmi. E, tutaj mamy Ino, Ino, jeden z takich fajnych rysunków. I kogo my tu mamy? Naruciaka. Też mamy Naruciaka, tutaj kolejnego. I to chyba już był ostatni z rysunków, jaki chciałbym pokazać wam w moim zestawieniu. Myślę, że filmik się bardzo spodobał się. Jak się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę wraz z komentarzem cieplutkim i subskrypcją. No i myślę, że kolejna część, trzecia jeszcze dziś się pokaże. Chociaż jak mi się będzie chciało. No co, no to co? Do zobaczenia na kolejnym odcinku z pokazywaniem rysunków. Hejo!